A więc dzisiaj dzień, na który wszyscy czekali, czyli dzień
Zemsty.
Tak, zemsty na okropnym policjancie. Przyjechaliśmy dzisiaj tutaj sami, bo włamywacz po ostatniej wizycie tu dostał jakiejś depresji i w ogóle nie chce wychodzić ze swojego domku, więc dzisiaj mamy misję solo razem z Ziutkiem. Mamy przygotowane bardzo dużo rzeczy, którymi będziemy wkurzać policjanta.
Będziemy go po prostu prankować, jakkolwiek to nazwać.
Tak. Prankować, torturować, nabijać się z niego. No, po prostu prawdziwa zemsta.
Ale jeszcze przed zemstą sprawdźcie, czy na pewno subskrybujecie ten kanał z dzwonkiem, żeby nie ominęła was kolejna część włamywacza, która pojawi się, jeżeli pod tym filmem dobijecie dwadzieścia pięć tysięcy lajków. Koniecznie zajrzyjcie też na Instagram Milana, bo pojawia się tam dodatkowy content, a także informacje o filmach, na przykład o tym, który pojawi się na kanale Mai o czternastej czterdzieści pięć.
Na ogół powinien być w tym domu, bo specjalnie zostawiliśmy go otwartego.
No tak, a on był przywiązany do krzesła i z nim uciekł, więc daleko na pewno nie uciekł. Plus wywalili go z roboty, więc raczej nie ma innego miejsca, w którym mógłby się schować. A tak się składa, że my mamy tutaj klucze, więc bardzo szybko to zweryfikujemy. A co jeśli on tu na nas już czyha, bo nas usłyszał i zaraz nas zacznie taranować krzesłem, tak jak włamywacza. Co wtedy?
Ja nie mam na nim panowania! Eee, no nie wiem, dlatego ty idziesz pierwsza.
Co? Aha, czyli mnie chcesz wystawić do tego czubka? No dobra, to ja wejdę. Śmierdzi tym piecykiem.
Jeszcze czymś śmierdzi.
Spalonym żarciem.
No nic, drzwi zamykamy. Czekaj.
Ktoś jest.
Jest.
To na pewno on, bo śmierdzi jedzeniem spalonym. Ej, i co, idziemy po prostu.
Gwizda sobie. Czekaj. Mam pomysł. Siema. No co ty? Co się chowasz, co?
Co wy tu robicie? Gdzie on jest?
Kto jest? Uspokój się.
Gdzie jest włamywacz?
No uspokój się.
Ja już go nie chcę widzieć, ja już mam dosyć, nie!
Nie ma włamy... Nie ma...
Nigdzie nie wchodzisz.
Nie ma wła...
On jest w domku swoim.
Nie ma go! Puść.
Udowodnij.
No ale jak? No nie ma go tu.
Poczekaj.
No, po co on zamyka te drzwi?
No nie wchodź!
Każe nam poczekać. Tylko nie wiem na co. Żeby uciec oknem.
Zobaczymy, czy zaraz nie przyjdzie.
Dobra, włamywacz, biegaj, szybko! Co on zrobił? Ej, ja nie wiem, czy on żyje. Widziałaś to?
Rusza się, w sensie oddycha, no to chyba żyje, no.
Ja tylko żartowałem.
Zapomniał drzwi otworzyć.
Ale dobra, bo teraz mamy czas, żeby przygotować jakieś rzeczy. Ale smut.
No, prawda. Ale chyba nawet wiem z czego. Jedzenie se robił. Nie dojadł.
To może go tym obudźmy.
Nie, zostaw to na razie.
No powąchać mu i wiesz, jak pies, dasz mu smaczka pod nos i wstanie.
Chodź zobaczymy lepiej, co on ma w plecaku. Tutaj czapeczka.
Tak. Nie zakładaj, bo jakieś wszy dostanę.
Dawaj czapeczkę.
Nie, nie, wszy będę miała.
<laughs> Czy on coś tu ma? Aha, on nosi pusty plecak.
Ale zmienimy to. Patrzcie, damy mu taką gąsienicę do środka.
A po co mu coś takiego?
No przecież ustalaliśmy, tak?
No, gacie ustalaliśmy.
No ale to też. Będziemy się śmiać, że z przytulanką chodzi, że nie może zasnąć w nocy. A tu mamy punkt główny, <laughs> czyli różowe stringi, które rzekomo zabrał włamywaczowi, z których się ostatnio śmialiśmy. Więc teraz mu po prostu udowodnimy to, że serio je miał. Wiesz, co by było jeszcze lepsze? Jakbyśmy mu to teraz założyli na spodnie.
<laughs>
Ale jak był, bo nie chce ruszać.
Nie, myślę, że po prostu wsadźmy je tutaj.
I co, i potem jak się obudzi, to się będziemy śmiać z niego.
No tak.
Tak, żeby było widać.
Dobra, i plecak odłóżmy na ziemię, tak jak był.
To będzie dobre. I co?
No teraz musimy go jakoś posadzić.
Posadzić?
No.
Obudź go, niech sam siada. Przecież on jest ciężki.
Nie wiem, może dam radę, trzymaj. Przynajmniej odstawił krzesło z powrotem. Nie zabrał go. To nie jest takie łatwe.
Bez przesady, ja dałam radę sama przesunąć jakiegoś zbója po całym podwórku.
Trzeba go tu posadzić.
No to sadzaj go.
Musisz mi pomóc.
Nie da, nie ma opcji takiej nawet. Ja go nie ruszam. Albo o, mam pomysł, nadepnij mu na rękę.
No to fajny masz pomysł.
No to wstanie.
Nie wstanie.
No jak go zaboli, to wstanie.
Patrz, siedzi. Przez chwilę siedział.
No prawie. Co, na kolanka go bierzesz?
Nie, chociaż pod krzesło. Ała, przy krześle niech siedzi. O, popatrz.
Dawaj mu wodę na łeb.
No nie.
No co nie? Szkoda ci go?
Nie, po prostu wiesz, on nie może na razie wiedzieć, że my mamy złe intencje wobec niego.
Ale on wie.
No nie wie jeszcze. Na razie musimy zgrywać dobrych, także po prostu zaczekajmy, aż się obudzi, a jak się obudzi, no to powiemy mu, że zrobiliśmy mu jedzenie. Coraz bardziej rozważam opcję wody, nie?
Mm.
O, wstał.
Co wy tu robicie?
No przyszliśmy cię odwiedzić.
Co mnie tak głowa boli? Gdzie jest włamywacz?
Nie ma żadnego włamywacza.
Współpracujecie z nim.
Nie współpracuję. Weź, on jest chory psychicznie.
Mówiłeś, że mieszka u ciebie.
Nie u mnie, na podwórku, w budce. Po prostu go tam uwięziłem. No i tyle. Um, a ogólnie przyszliśmy tutaj i nie wiem, zasłabłeś chyba. Mało dzisiaj zjadłeś, także widziałem, że tutaj masz jakieś jedzenie. Nie wygląda to zbyt apetycznie, no ale myślę, żebyś po prostu dojadł, tak?
Nie, chyba nie chcę.
Gdzie tutaj są jakieś sztućce? Usiądź sobie, usiądź, serio.
Wy coś za mili jesteście.
My zamili, usiądź, usiądź. Serio. Dobra, łyżka w miarę czysta. Wow!
Kurde.
Nie no.
Ej, przewróciłem się. U, nie, nie drzyj się, proszę, nie drzyj się, tylko się nie drzyj. To przez przypadek.
Nowe! Kupujesz mi nowe ciuchy!
Ale po co nowe, jak można wyprać?
Nie!
Nie! Można wyprać! Można wyprać! Można wyprać! Poza tym to tylko twoje jedzenie, tak?
Posprzątaj.
Przyszliśmy, żeby uregulować długi, no bo wisisz mi pieniądze za auto, nie? Które rozwaliłeś.
Posprzątaj, to będziemy rozmawiać.
A co ty masz w plecaku?
Nic nie mam, pusty plecak.
Co to wystaje takiego różowego? No co ty? Serio gacie masz różowe stringi? Ty w tym chodzisz?
Nic, miałem pusty plecak.
No jak widać nie jest pusty.
Jaka siara.
No, czyli mieliśmy rację.
Czyli... Czyli mieliśmy rację. W stringach różowych chodzi.
Chcesz to sobie na łeb załóż.
Ja i jeszcze zabawkę masz.
Bez misia spać nie mogę.
Ty, to akurat fajne. Daj mi to, jak nie chcecie. Nie.
Stringi, ja.
Pa, jakiego węża mam na szyi.
Możesz mieć jeszcze gacie.
To jest bez...
<laughs>
Nie wiem, co to tu robi.
Winny zawsze się tłumaczy, taka jest zasada, prawda, Ziutek?
Ja się nie tłumaczę.
Zgadzam się.
No właśnie. No i co, będziemy w takim syfie tu chodzić? Z majtkami, z makaronem na podłodze.
No ale to on tutaj mieszka.
On ma to posprzątać.
On tutaj mieszka, a on tutaj mieszkać nie może.
No właśnie, więc niech posprząta i stąd idzie.
Czemu tu nie mogę mieszkać?
Bo to nie jest twój dom.
Ale nikt tu nie mieszka, no to czym to ci przeszkadza?
W tym, że może ja bym chciał tutaj y, sobie pomieszkać, tak? A co chwilę ktoś tutaj mieszka.
Masz taką ogromną chatę, więc nie gadaj głupot. Argument.
No chciałbym na przykład wrzucić tutaj z powrotem włamywacza i co?
To masz problem.
A może chcecie razem mieszkać? My go tu przyprowadzimy.
Nie.
O, i będziecie razem mieszkać.
Nie. To już wolę na ulicy spać.
No to idź.
Na razie jestem tu sam.
No.
Może, no ten, przyniósłbyś ten, chusteczki jakieś.
Co wy chcecie w ogóle ode mnie?
To, no tak, papier przynieś jemu, to on
Tobie? Nie.
Ja, no, ja posprzątam wtedy, serio.
posprząta. Tam masz chyba papier, to przynieś, on posprząta wtedy.
Tu masz chusteczki.
W kiblu, ale suche potrzebuję.
Ale chusteczki masz.
Ale to są do mebli, a do podłogi potrzebujemy.
No. No, idź na chwilę.
No ale będziesz to sprzątał.
Będę, będę, no. Pewnie, że będę. Dobra, mamy jakieś parę sekund, żeby wrzucić mu tam chipsa.
Ale to jest fart, że on je takie same chipsy.
Te chipsy wyglądają praktycznie tak samo.
No, trochę się różnią kolorem, ale w paczce tego nie widać, jak jest dużo. Wrzucaj to tam.
Zostawiamy tutaj na samym wierzchu.
Ej, ale masz, przecież to nie jest końcówka naszego planu. No szybko, nie żryj. Nie żryj. Trzymaj. Najostrzejszy sos na świecie. Jak będzie chciał popić, to damy mu picie, podamy mu picie, ale w piciu będzie ostry sos.
Dawaj, ruszaj się, ruszaj się.
Kurde, jakie to jest gęste.
Ciszej, jak to nie leci.
Co wy tam robicie?
A, nic, nic. Przynieś papier tylko.
Szukam.
To musimy schować.
To nie no. Dobra, zostaw to, zostaw to.
Nie!
Szybko, szybko. Dobra, starczy.
Dobra, mam papier!
Ostry sos. Pod stół na razie nie patrzy.
Wytrzyj i schowaj to.
No, czyste już.
Masz ten papier?
Mam.
To dobrze.
No co z nimi z piciem robisz?
Chciałam się napić, ale jednak nie chcę, bo już piłeś.
Dobra, sprzątaj.
Dobra, zaraz posprzątam, nie? No ogólnie jest sprawa taka, że... E, jaka jest sprawa, Maja? Jaka jest sprawa?
No, że nie może tu mieszkać. I że mamy jego auto u siebie.
No.
To załatwcie mi jakieś mieszkanie.
No.
Albo oddajcie samochód chociaż. To wtedy...
Ale jak, jak na przykład oddamy ci auto, nie?
No.
To wyprowadziłbyś się stąd i mieszkałbyś w aucie, tak?
No, po motelach, w aucie.
No ale przecież to auto jest poszukiwane chyba, nie?
Czemu jest poszukiwany?
No bo miałeś oddać do roboty, z której cię zwolnili.
No ale się dogadałem w robocie. Za ostatnią wypłatę mieli mi zostawić ten samochód.
Mhm. A mogę chipsa zjeść jednego? O, podzielił się ze mną chipsami.
No będziesz sprzątał.
Będę, będę, no. To co myślisz o tym, Maja, żeby oddać mu to auto?
No ale za co? Z jakiej racji?
No właśnie.
Moje auto!
No właśnie, za co byśmy ci mieli oddać to auto? Co nam proponujesz?
My na przykład to auto musieliśmy odkupić od włamywacza.
No właśnie, ja za, ja za nie zapłaciłem.
Za co?
No.
Co?
Um, pieniędzmi, no.
No pieniędzmi, normalnie pieniądze. Pieniądze i jeszcze krówki chciał w, do, w gratisie.
A mi się wydaje, że tylko krówki.
Nie, pieniądze dostał.
Nieźle ci się wydaje.
Hmm, podejrzane.
O, serio, no. Także... Nie?
No.
No.
Co to jest?
Co jest?
Chipsy serowe cię spalą?
Nie wiem, on jest dziwny jakiś. Co się stało?
To też jest jakieś ostre!
Co?
Co ty z tym zrobiłaś?
Ale co ja nic nie robiłam?
Ruszałaś to!
Nie!
Nie, ona chciała się napić tylko.
No właśnie!
Ruszałaś to!
Nie, co on się w smoka zmienia, że tak mordę drze?
<laughs> Spokojnie, negocjujemy odnośnie auta, tak?
No.
Będzie dobrze. Możemy ci oddać to auto, serio, tylko potrzebujemy coś dostać w zamian, bo ja za to zapłaciłem. Co mu się stało?
<laughs> Od razu za picie złapał. <laughs>
Co jest?
Coś jest nie tak.
Co jest nie tak?
Co to jest?
Co jest?
No jakiś bardziej przyprawiony chips.
Tam skosztuj.
Ale ja nie chcę chipsów, ja nie lubię.
Bardziej go przyprawili.
No.
Normalne chipsy. Wsyp je z powrotem sobie i zjedz. Spokojnie. Nic się nie...
Język mi paraliżuje.
<laughs>
W końcu nie będzie dar mordy.
Dziwne. To jak będziemy mogli wrócić do negocjacji, to nam mów. Możemy na przykład iść się przewietrzyć, pogramy w piłkę.
O, właśnie, jak ten, wygrasz, e, załóżmy trzy razy.
Jak wygra ze mną w piłkę, to damy, oddamy mu auto.
Nie.
Jak obroni, w sensie karne moje.
Trzy.
Trzy, no.
I oddamy mu auto.
Tak, oddamy mu auto.
No dobra.
Przyjmujesz to wyzwanie?
Ja... Macie fake umowę, bo umowa auta jest na mnie, więc mogę je przyjść i odebrać. Nie będę grała żadne auto.
To może zadzwonimy na policję.
Żadnej policji.
No to... Nie, to nie, nie chcę auta, no to...
No to... No to myślę, że musimy iść zagrać o to auto.
Ale on nie chce auta.
Ale to wy chcecie, żebym się wyprowadził.
Moja oferta jest aktualna jeszcze przez pięć minut, także jeśli...
Jak dasz picie, to się zgodzę.
A skąd my mamy mieć picie w twoim domu?
Nie wiem, wyczaruj.
No to w lodówce pewnie coś masz.
I co, jest picie?
Nie ma.
Ej, a majtek zapomniałeś.
Załóż sobie na łeb.
Ja nie chcę akurat.
O, popatrz, jest woda. Ja za nią płaciłem, a pijesz moją wodę. Dobra, moja oferta jest aktualna jeszcze przez cztery minuty, także jak coś czekamy na dworze.
Taranuje mnie! Ale co, ty mu serio chcesz dać auto?
Przecież mu nie damy tego auta.
No a jaki jest twój plan teraz na to w takim razie?
Przynajmniej postawimy go na bramę i w niego sobie postrzelam z piłki, nie? Nie wiem tylko, gdzie jest piłka. O!
Tam były trzy.
Mówiłem, że przyjdzie? Mówiłem. Gotowy jesteś?
Ze swoje auto.
No, no to trzy karne trzeba obronić. Karny mniej więcej z jedenastu metrów tutaj, tak?
Chyba twoich jedenastu.
Ustawiaj się na bramkę, bo to ty grasz o auto, nie ja, tak? Już trenowałem przed chwilą i waliłem najmocniej jak się da.
No to dawaj.
Dobra, jesteś gotowy?
Gotowy.
Gramy do trzech. Jeśli ja pierwsze trzy razy trafię, no to już nigdy auta nie dostaniesz. Jeśli ty obronisz trzy razy, no to dostaniesz auto.
To jest nie fair, to było moje auto.
Nie dostanie auta, tak czy siak.
Hm.
Nie obroniłeś. Gotowy?
Gotowy.
Nie obronił. Niestety.
Jak obroniłem?
On myśli, że jak dotknie piłka, a piłka wleci do bramki, to że obronił. Nie obroniłeś.
No to wtedy jest samobój jeszcze.
Dobra, lecimy tyłem. O!
Obroniłem!
To może teraz z lewej, co?
No.
O nie. To miała być podkręcona.
dwa dwa, dwa dwa.
No, teraz ładuję z całej siły. Finał. Kto wygra auto?
Prawie! Jeszcze raz, jeszcze raz.
Jak on się odwraca, jak piłka leci. I tak przegrałeś, ale jak chcesz dostać jeszcze raz, to masz.
Obroniłem, trzy trzy, trzy trzy. No i co teraz?
Ale graliśmy do trzech.
trzy trzy jest, nie oszukuj.
Dobra.
Auto! Klucze, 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 klucze.
Ju, już jedzie, już jedzie.
No ale przecież u nas na chacie jest.
To jadę z wami w takim razie. Gdzie jest auto? Jedziemy po auto, jedziemy po auto, e!
Prawie mu dobrze poszło, Maja, co?
Jedziemy po auto! Po auto jedziemy! E, e! Sprzątaj to zresztą, sprzątaj!
Ja tu zostawiłem telefon, także telefon biorę.
E, sprzątaj to! To nie wyjdziecie.
Tutaj majteczki.
Patrz, zostawił to, mogę to wziąć dla Wiesia?
Myślę, że mu to zabieramy.
Dobra.
Nie wyjdziecie stąd, auto.
E, dobra, ten. Gdzie on w ogóle się zgubił?
Nie wiem właśnie, gdzie on jest.
Tu jestem!
Nie wiem, nie widzę go, nie słyszę go.
Też nie.
Jakieś muchy tu latają w ogóle chyba od tego smrodu, od tego makaronu.
Może wyjdziemy tymi drzwiami po prostu.
Ej, tu jestem! Auto!
Czekaj, bo muszę siku iść jeszcze, zanim pojedziemy, dobra?
A, no dobra. No to ogólnie z tego filmu to by było na tyle.
Gdzie jest moje auto? Gdzie jest moje auto?
Słyszysz coś?
Auto!
Nie, otwieraj się. O. Dobra, zamykam nas.
Misja zakończona sukcesem!
Jak on drze mordę.
Ja już nie mogłam tego słuchać.
No nic, myślę, że w miarę się zrewanżowaliśmy. Dostał parę razy z piłki, zjadł ostrego chipsa.
Trochę się ośmieszył i znowu się spieszył, jak zobaczył różowe majteczki.
Przywalił w drzwi. Dzisiaj stało się naprawdę wiele. Także jeśli chcecie więcej takich filmów, to na dwadzieścia pięć tysięcy lajków lecimy oczywiście z kolejną częścią. A teraz zapraszam was na następne filmy, które wyświetlają wam się tutaj i tutaj na ekranie. I klikajcie sobie lepiej szybko w jeden z nich, ponieważ znikną one dokładnie za trzy, dwa, jeden.